Okay, we are for sure, I can say big thanks for my players for tonight, because there was not like just tactically or physically, but most will be psychology for this game.
Na początku chciałbym podziękować za grę swoim zawodnikom. To nie był mecz taktyczny czy fizyczny, on był przede wszystkim wygrany psychologicznie.
I want to say thank you for the captain, Marcin Sroka, because if you see like some numbers, maybe not the best now in the team, but he was really captain today.
Bardzo chciałbym podziękować kapitanowi drużyny, ponieważ być może nie był to jego najlepszy mecz w statystykach, ale on jest naprawdę kapitanem tego zespołu.
And what I can say, we work hard, and we just the last team who start to play at home this season, our first chance to play at home.
Pracowaliśmy bardzo ciężko, byliśmy ostatnim zespołem, który rozpoczął rywalizację u siebie w hali w tym sezonie.
And was a good parts of the game and was bad, but this is usually because Koszalin, they start very good this season, yeah, and they show like really team game.
Jak w każdym meczu były dobre momenty i gorsze, ale udało nam się powstrzymać, zwłaszcza właśnie zbiórkami koszalinian.
And today what we did well, what I like, we stopped them on our rebound because they are smart and enough physically players who can make problems for everybody on rebounds.
Zawodnicy z Koszalina są dobrze przygotowani fizycznie, trudno się przeciwko nim walczy, ale powstrzymaliśmy ich.